O kurwa. O kurwa, ale coaching! Kurwa. Ale kurwa.
A chuj tu wysyłasz pieniądze.
Carlos, wielkie dzięki za wsparcie. ZU8, nie z tym sznurem to żartowałem, pewniej skoczyć z szóstego piętra, bo sznur się jeszcze zerwie.
Ja pierdolę, no. Dorosły chłop dostaje pod nos i jeszcze mu przeszkadza. No dobra, wyobraź sobie, że zamawiasz zakupy za 2-3 stówy i dajesz notatkę. Proszę stać pod drzwiami, opiekuję się chorym dzieckiem, nie mam jak wyjść. I karmię piersią, a chłop ci nakurwia dzwonkiem. No tak jakby... No bo to jest jakaś komunikacja, no nie wiem. Barierę ma. Tak, zatrzymałem się umysłowo, dlatego żółwia wytatuowałem. Co mnie kurwa zajebało? Czy on jest kurwa taki szybki? GG? Nie wiem. Mam 1,14 chłeja. Jakbym miał do wyboru poprzytulać się do dziewczyny, do której coś czuję, a ruchać przez kolejny tydzień 10 hot lasek, to bym wybrał przytulanie. I możecie mnie teraz...
Nieprawda, nieprawda.
Możecie mieć teraz ze mnie bekę.
Nie ma opcji, nie ma opcji.
Mówię serio.
Kurwa, to jest opóźnione.
Lubię całkowicie rządzić łóżko oraz wydać moim partnerom.
No, wydaje mi się, że MDN, ta, wydaje mi się, że ta, no to jest pewien chill, nie?
Ja pierdolę.
Dobra, Bruce, akcję musisz robić. To ja mogę zobaczyć tutaj. Typuję, typuję, typuję. Możemy? No mów coś o mnie, kurwa, bo nie wiem! Halo? Aha, dobra.
Dostałem creep blocka.
Mogłeś Erkę chociaż użyć, nie? Jak typuję.
Dajcie mi klipa z tego, zaraz zobaczysz, ja ci wyślę klipa, co się stało.
Dawaj, FF.
Robiłem na budowie i na budowie jest łatwiej niż w LoLu. Bo na budowie idziesz odjebać swoją robotę i masz wypierdolone. No, no.
Ty nigdy nie miałeś przyjemności z Ligi Legend. Nie, czekaj, zapomniałem, ty miałeś przyjemność z Lola. Pamiętam, jak kiedyś graliśmy, była przyjemność z Ligi Legend, ale później biłeś wysokie elo i od tamtej pory już ci się odkryło, myśląc, że po prostu jesteś randomowany i potrafisz bić elo. Zaczęły się tajemnice z MMR-em, co zacząłeś tak jakby przenosić konto, zacząłeś robić nowe konta, zacząłeś grać na innych kontach, od tamtej pory masz 3 konta, na których grasz i mówisz tak, dobra, to konto jest do śmieci, ja już tego sezonu nie gram. I każdy ma z siebie bekę, no. Każdy ma z siebie bekę totalnie. Nie bez przyczyny wziął się przydomek estrogenowy chłopak.
No ale kurwa, no te konto jest do śmieci, no. Mam plus 16, minus 22.
Do śmieci, do śmieci, do śmieci, człowieku, to jest całe twoje kurwa życie, nie? Jeżeli już chcemy coś podsumowywać.